Czy zastanawiasz się, jak szybko odświeżyć i fryzurę, a jednocześnie skórę głowy, jak pielęgnować włosy po długości i co sprawia, że właśnie mamy ten piękny blask po długości, aż po same końce, a jednocześnie skóra głowy jest odżywiona, oczyszczona i tak naprawdę macie kilka linii pielęgnacyjnych, ponieważ dzisiaj porozmawiamy o marce ORIBE. Marka ORIBE od, tak naprawdę od lat skrada Wasze serca i jednocześnie te przepiękne buteleczki, te cudowne zapachy, te składy, ponieważ marka ORIBE bazuje na filtrach przeciwsłonecznych, na produktach pielęgnacyjnych, które znajdziecie w każdym, dosłownie w każdym kosmetyku. Także dzisiaj porozmawiamy o tym, jak odświeżyć fryzurę, jak przede wszystkim pielęgnować włosy na co dzień, które produkty są do czego, ponieważ marka ma bardzo dużo linii i ciężko czasem coś dobrać, więc ja Wam dzisiaj pomogę, a jednocześnie zobaczcie, jakie przepiękne opakowania, ten zapach. Także subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram i zaczynamy przegląd ORIBE i moją opinię. Zacznijmy aktywnie dbać o nasze włosy. Przede wszystkim przed umyciem pamiętajcie o ich rozczesaniu, aby później rozprowadzać z łatwością produkty, które będą się pojawiać w naszej pielęgnacji. I co jest ważne, bazą jest zawsze szampon. Oczywiście możemy, i do tego Was zachęcam, zacząć od peelingu skóry głowy, natomiast nie co każde mycie. Pamiętajcie o tym, że na skórze głowy jest również bariera hydrolipidowa. E, musimy aktywnie działać, ale jednocześnie delikatnie, więc zwykle Wam polecam peelingi enzymatyczne. E, mamy też dużo trychologicznych produktów do skóry głowy, więc w pierwszej kolejności pamiętajcie, żeby takie wybierać, ewentualnie raz na na przykład dwa trzy tygodnie zrobić sobie peeling mechaniczny skóry głowy, zrobić sobie po prostu masaż, poprawić krążenie i to będzie naprawdę bardzo fajna opcja. Natomiast, tak jak Wam wcześniej wspominałam, bazą jest szampon, dlatego też sięgam po dwa produkty marki ORIBE, które są moim zdaniem różne i jednocześnie bardzo uzupełniają się w mojej pielęgnacji, e, czyli wersja, e, ja to zawsze mówię, że to są serie, każda ma inny kolor, e, dlatego też wersja żółta, czyli Resilience, jest e, przeznaczona do włosów cienkich, kruchych, łamliwych, ale jednocześnie są to produkty mocno nawilżające, ponieważ tam się pojawia kwas hialuronowy, fitoceramidy, które odżywiają naszą e, strukturę włosa. No i co jest e, ważne, kwas hialuronowy mocno nawilża włosy, w związku z tym one są lekkie, sprężyste i jednocześnie jeżeli macie dużo włosów, tak jak ja, które są cienkie, ale jest ich dużo, to one potrzebują uniesienia, więc takie produkty nie będą obciążać przede wszystkim skóry głowy, ale jednocześnie włosów po długości, więc to jest świetna opcja dla osób, które przede wszystkim cenią sobie dobre składy, ponieważ mamy tutaj biofermentowany liść bambusa, e, mamy szereg fantastycznych ekstraktów kwiatowych, no i właśnie te fitoceramidy, które mocno odżywiają włosy po długości, ale sam w sobie produkt jest bardzo lekki, ma lekką formułę, szybko się rozprowadza, no i co jest ważne, ładnie pieni, w związku z tym on się też równomiernie rozprowadza po skórze głowy, jak i po długości włosów.
Więc to jest pierwsza opcja, z której korzystam na co dzień. To jest mocno nawilżający szampon, więc takiej codziennej pielęgnacji będzie wręcz idealny. Także jeżeli miałam Wam polecać taką lekką serię, to zdecydowanie e, opcja właśnie odżywki i szamponu Resilience to jest e, ta właśnie żółta seria. Ja ją tak nazywam, ponieważ po prostu łatwiej mi później rozmawiać z osobami, które używają Oribe, którą serię stosują na co dzień. Jeżeli macie ochotę zregenerować mocno włosy i zacząć pracę nad swoimi włosami, przede wszystkim macie włosy zniszczone, kruche, suche, no i co jest ważne, bardzo często po lecie one są naprawdę w opłakanym stanie i ja tego doświadczyłam, wracając z Turcji. E, moje włosy były przesuszone, zaczęłam mocno pracować ogólnie nad włosami, czyli aminokwasy. Pamiętajcie o tym, że możecie zrobić botoks na włosy i właśnie w międzyczasie kompleksowo dbać o skórę głowy. Latem to jest bardzo ważne, ponieważ skóra głowy się mocno przetłuszcza, ale jednocześnie dbać o włosy po długości i seria Gold Lust Wam to zapewni. To jest fantastyczna seria, która nie tylko jest regenerująca, ona dba o skórę głowy, ponieważ mamy taki kompleks jak Biorestorative, gdzie mamy kolagen roślinny, mamy biotynę i mamy niacynamid i to fantastycznie działa na skórę głowy, ponieważ niacynamid delikatnie złuszcza skórę i dba przede wszystkim o to, żeby ona się nie przetłuszczała, a składniki aktywne zawarte w produktach, które nakładacie, mogły wnikać głębiej. Co jest też niezwykle istotne, to olejek arganowy w składzie. On faktycznie przede wszystkim poprawia elastyczność włosa, mocno go regeneruje, nadaje połysk, ale co ważne, przeciwdziała puszeniu się włosów. Mamy również olejek marakuja, który przywraca witalność włosa i jego nawilżenie. Także myślę, że zarówno ta seria działa powierzchownie, jak i mam wrażenie jeszcze głębiej na nasze włosy i co jest bardzo ważne, jest mocno odżywcza. I tą serię Wam polecam na przykład do stosowania raz w tygodniu, bo pamiętajcie o tym, że włosy w pewnym momencie nabierają tej regeneracji, tej elastyczności i one potrzebują tej pomocy raz na jakiś czas. Więc w międzyczasie, kiedy stosujecie sobie na przykład serię nawilżającą albo na przykład do włosów kręconych, bo marka Oribe ma naprawdę mnóstwo serii, więc musicie po prostu poczytać, dopasować, ale jeżeli to, co Wam dzisiaj opowiadam, idealnie pasuje do Waszej pielęgnacji, do Waszych potrzeb, to powinnyście sięgnąć po właśnie te szampony. Natomiast jest też wersja mini, więc możecie zacząć od travel size'ów, czyli teraz podróżując możecie sobie przetestować na wakacjach, jak fantastycznie te produkty dbają o Wasze włosy. Natomiast później na przykład kupić sobie większą serię. Ja uważam, że warto mieć większej, yy, na przykład żółty szampon. Można sobie Gold Lust'a kupić w mniejszej wersji, no chyba że regularnie i też często myjecie włosy, to możecie sobie zrównoważyć i na przykład zakupić dwa opakowania. Macie też kod rabatowy na markę Oribe, także myślę, że to będzie bardzo fajna opcja, jednocześnie przygotowania sobie na maksa kompleksowej pielęgnacji, więc ja myję włosy. Dzisiaj umyję Gold Lustem, ponieważ jestem po weekendzie, włosy były na maksa w słoneczku i to jest właśnie ten moment, kiedy myślimy o tym, kiedy ma zadziałać dany produkt. Jak wygląda nasza pielęgnacja, jak wygląda nasz dzień, czas spędzony na dworzu, ponieważ czynniki zewnętrzne takie jak słońce, wiatr, woda, e, oczywiście sól, która jest zawarta w e, słonej wodzie, w morzu, czy też na basenie chlor, to wszystko powinnyśmy brać pod uwagę, wybierając właśnie nasze produkty.
A jeżeli na przykład w ciągu tygodnia e, nasz dzień wygląda normalnie, jesteśmy tak obiektywnie kilka minut na słońcu, spędzamy po prostu wolny czas po południu, to spokojnie możecie zafundować sobie właśnie tą żółtą serię i jednocześnie mieć takie piękne, puszone, takie puszyste włosy, ale nie puszące się, takie uniesione od nasady, a jak macie ochotę odżywić sobie włosy, to zdecydowanie seria Gold Lust. Czas na regenerację włosów po długości. Pokażę Wam maskę, którą stosuję raz w tygodniu. To jest Oribe seria Gold Lust. Tym razem tutaj mamy wykorzystany Oribe Signature Complex, czyli liczi, arbuz i szarotka, które wygładzają włosy, nadają przede wszystkim elastyczność, odmładzają i regenerują. Ale mamy również ekstrakt z białej herbaty, który nadaje włosom miękkość, elastyczność. Co ważne, tutaj pojawia się również masło shea i ekstrakt z czarnej porzeczki, które nawilżają włosy i za to również jest odpowiedzialny ekstrakt z jaśminu, który bardzo ładnie nawilża i przede wszystkim nadaje taki piękny połysk włosom. Mamy również ekstrakt z baobabu, który jest bogaty w witaminy, które właśnie uelastyczniają włosy, regenerują i nadają tej strukturze taki piękny blask, taki połysk, więc włosy przede wszystkim wyglądają na zdrowe, ale one też są zdrowe od środka. To nie jest takie wygładzenie, bo silikony, tylko właśnie substancje odżywcze, składniki aktywne, które działają na włosy i fantastycznie je regenerują. Także jeżeli macie włosy zniszczone, włosy, które wymagają blasku, chcecie je odżywić i regenerować na bieżąco i jesteście właśnie po lecie, po zimie, kiedy włosy się puszą, elektryzują, e, przede wszystkim są takie szorstkie i tracą ten blask, to właśnie ta maska myślę, że Wam idealnie pomoże w tym ciężkim czasie dla włosów, ale jednocześnie po wielu zabiegach pielęgnacyjnych, po na przykład e, prostowaniu włosów, po zabiegach fryzjerskich, to będzie strzał w dziesiątkę. Do takiej codziennej pielęgnacji, do takiej codziennej tarczy dla naszych włosów wykorzystamy oczywiście odżywkę do codziennego stosowania, do włosów kruchych, łamliwych, też zniszczonych, cienkich, e, serię Resilience i ona ma przede wszystkim białka roślinne. Mamy również biofermentowane liść bambusa, który przepięknie chroni włosy i jednocześnie e, chronimy włosy przed przesuszeniem. Tutaj mamy również nasiona chia, które fantastycznie regenerują włosy i kwas hialuronowy, który zapewnia nawilżenie im. Także moim zdaniem to jest bardzo lekki produkt i ja uwielbiam połączyć szampon z odżywką, bo wtedy włosy są lekkie, takie sprężyste, one są po prostu takie pełne witalności. I jak ja już mam zregenerowane włosy, to wiem, że wtedy sięgam właśnie po te produkty. Czyli na przykład poniedziałek sięgamy po, po weekendzie serię Gold Lust i wtedy na przykład fundujemy sobie maskę razem z szamponem po długości. I zaraz Wam pokażę kosmetyk, który się idealnie wpasuje w tą pielęgnację, bo to są odżywcze kosmetyki, ale już wypielęgnowanie włosa po długości, na przykład od ucha, jeżeli chodzi o końcówki, fantastyczny krem, który Wam za chwilkę pokażę.
Natomiast jeżeli na przykład stosujecie Resilience, czyli tą lekką serię, wtedy na przykład wygładzamy włosy odżywką, a następnie zamykamy to olejkiem. Więc e, za chwilkę Wam omówię dwa produkty pielęgnacyjne, które zapewniają domknięcie łuski, wygładzenie włosa po długości, jak i na końcu. Teraz dwa produkty do termoochrony, jednocześnie do wygładzania struktury tego włosa, nadawania blasku. E, mamy lekką wersję, ja uważam, że ona jest świetna, kiedy stosujemy serię Gold Lust, więc już mamy taki komplet. E, Natomiast jeżeli mamy na przykład serię, która jest bardzo leciutka, to wtedy możemy stosować olejek. Natomiast to jest kwestia też, co wymagają Wasze włosy. To jest tylko moja podpowiedź, jak stosować te produkty, bo tak mi się sprawdza absolutnie i tu Wam mówię z czystym sumieniem, ani razu marka Oribe nie obciążyła mi włosów, także bardzo Wam polecam i skupmy się na początku na olejku. Dzisiaj go będę stosować. E, skład jest po prostu fantastyczny, muszę Wam go przede wszystkim przytoczyć, ponieważ uważam, że warto wspomnieć o każdym ze składników. Mamy wyciąg z jęczmienia, który zatrzymuje wilgoć wewnątrz włosa. Mamy wyciąg z drzewa sandałowego i wyciąg z kory drzewa amurskiego. Jednocześnie Oribe Signature Complex, czyli pamiętacie, arbuz, szarotka i oczywiście nasiona chia, które chronią skórę. Przede wszystkim to jest olejek, który nadaje włosom blask. I teraz ja go stosuję w ten sposób, że dwie takie pompki po prostu wmasowuję po długości włosa, tak od ucha, i go rozprowadzam. Na początku go tak troszeczkę wgniatam, a następnie, to jest bardzo ważne, rozczesuję włosy, żeby ten olejek bardzo ładnie się rozprowadził. I to jest, słuchajcie, taka moja kompleksowa pielęgnacja, więc bardzo Wam polecam. I jeżeli na przykład e, macie takie włosy, które są skłonne do obciążeń, to bardzo Wam polecam żółtą serię i jednocześnie jeszcze jeden kosmetyk, który myślę, że będzie wieńczył naszą pielęgnację dzisiaj, czyli Super Shine. To jest krem e, mocno nawilżający, jednocześnie to jest ponownie termoochrona, więc w momencie, kiedy suszycie włosy, one aktywizują te składniki aktywne zawarte w produktach marki Oribe. E, generalnie pamiętajcie o tym, że one również zawierają filtry, więc chronią nasze włosy. E, I pokażę Wam na koniec kosmetyk, który jest fantastyczny, ale to w kolejnej części filmu, do tego, aby przede wszystkim odświeżyć włosy i jednocześnie zabrać go na wyjazdy. Także pamiętajcie, jeżeli chodzi o wykończenie naszej pielęgnacji, to w przypadku takiej mocno odżywczej, regenerującej pielęgnacji bardzo Wam polecam ten krem Super Shine. Natomiast jeżeli stosujecie lekką pielęgnację, olejek, czyli możemy sobie połączyć na przykład odżywkę, szampon, e, wersję żółtą, właśnie z olejkiem. Natomiast jeżeli stosujecie serię Gold Lust, to bardzo Wam polecam ten krem. No i w momencie, kiedy potrzebujecie takiej regeneracji, połysku, to olejek. I można, pamiętajcie, każdy z tych produktów kupić w travel size, także mini wersje również są dostępne, więc możecie na początku na przykład kupić mały olejek i mały krem nawilżający, duży szampon i maskę, albo na przykład małą odżywkę, dużą maskę, to jest kwestia tego, co potrzebujecie i po prostu kombinować z szamponami. Także ja suszę włosy, zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają po umyciu.
I będziemy przechodzić do odświeżania włosów za kilka dni. Śmiało ocenić efekt końcowy. Ja jeszcze Wam przeczeszę włosy, pokażę, jak one wyglądają po długości. A i co na pewno Was będzie interesować, to końcówki. Zobaczcie, jakie przepiękne, elastyczne. W ogóle włosy się tak błyszczą po tej pielęgnacji. No i zobaczcie, skóra głowy nie jest w ogóle obciążona. I pokażę Wam patent, zanim przejdziemy do tematu odświeżania włosów, jak jeszcze wykorzystać spray teksturyzujący, bo ja go będę w podobny sposób używać, ale ostatnio dowiedziałam się od mojej fryzjerki, że ten spray teksturyzujący pryskamy bezpośrednio po umyciu na skórę głowy, pasmo po paśmie, żeby nadać włosom objętość. I teraz uwaga, robimy to w ten sposób, bo one będą wtedy takie fajne, sztywniejsze od nasady, bardziej uniesione. I wykorzystujemy dłonie do tego, aby faktycznie ten kosmetyk rozprowadzić po skórze głowy. Dzięki temu ona się też będzie mniej przetłuszczać i fryzura, słuchajcie, dłużej Wam wytrzyma. No i każdy kosmetyk marki Oribe pachnie tą przepiękną nutą. Ja bardzo, bardzo Wam polecam. Zresztą też Wam o tym będę wspominać, o zapachu marki Oribe z brązowym korkiem. Jest po prostu genialne. Uwielbiam ten zapach. No i zobaczcie. One są przede wszystkim takie lśniące, mocne po długości. I rozczesujemy je. Jak zależy Wam, żeby przede wszystkim wyprowadzić włosy z takiego stanu em, zniszczenia, e, żeby one były promienne, takie właśnie jak to, jak to skóra wypoczęte, to marka Oribe jest, słuchajcie, świetna. No i oczywiście Małgosia Rozenek ostatnio polecała, że z Oribe ma ukochany e, spray do włosów, więc jest też na P L, widziałam. Ja go, słuchajcie, zamówię w kolejnej, w kolejnym zamówieniu, bo mam już coś na oku też jeszcze z marki Oribe, także będę Wam na bieżąco dawać znać. Także słuchajcie, fryzura odświeżona. Mam nadzieję, że efekt końcowy Wam się podoba i przechodzimy do odświeżania skóry głowy, również z marką Oribe.
Słuchajcie, jest godzina szesnasta. Ja chciałam Wam pokazać, jak włosy się przez cały dzień zachowywały i jak przede wszystkim się utrzymały. Zobaczcie, włosy są przepięknie odbite od nasady. Jeszcze Wam pokażę. szesnasta sześć. Także, a dzisiaj, uwaga, lało dwa razy. Także ani się nie spłuszyły, bo to też jest, to jest chyba najczęstszy Wasz problem przy pielęgnacji włosów, że okej, one są super odbite od nasady na początku dnia, a później tak magicznie oklapują.
No i ja mam ten sposób, że generalnie nie mam tego problemu właśnie z marką Oribe i zauważyłam, że one są przepiękne. W ogóle wystarczy je odrobinę rozczesać i one, zobaczcie, jaki przepiękny blask łapią. Nie, no to to jest po prostu kosmos cały dzień. Po całym dniu włosy jak przepięknie wyglądają. Ja Wam się pokazywałam o godzinie dziewiątej, więc myślę, że to, zobaczcie, struktura włosa, jak one wyglądają w ogóle z bliska, jakie są sypkie. Chciałam Wam to pokazać po kilku godzinach, bo myślę, że to jest cenne, jak się ta pielęgnacja po prostu zachowuje na włosach. Włosy się w ogóle nie plączą po marce Oribe, także to Wam na pewno podpowiem, że jak macie problem z takim plątaniem się włosów, z taką niesfornością, to tutaj jak ręką odjął. Także to są naprawdę profesjonalne kosmetyki. Uważam, że cena jest adekwatna do jakości, ale też do długości stosowania, bo te kosmetyki to wystarczy dosłownie odrobinę, tak samo szampony. Szampony to jest świetna inwestycja, to samo kremy do włosów, bo e, faktycznie nawet jak ja mam włosy długie, to muszę Wam powiedzieć, że te kosmetyki są po prostu wydajne, więc ja tak sobie myślę, że jakbym miała mm, jakby robić też zapasy, to wolałabym już troszeczkę kupić większe gramatury, e, a takich produktów, które dosłownie używamy ziarenko na przykład na końcówki, to mogłabym sobie pozwolić na przykład na mniejsze wersje, żeby po prostu, no bo wiecie jak to jest z korzystaniem z takich kosmetyków. Najczęściej chodzą nam szampony, później odżywki, maski, które są na przykład raz albo na półtora tygodnia stosowane, to zawsze możemy kupić troszeczkę mniejsze, także <laughs> ja tutaj, słuchajcie, mam zawsze kumpla, także mam nadzieję, że Wam też przy okazji pokazałam, jak te włosy się prezentują, a nie zaraz po umyciu, gdzie zawsze jest taki efekt wow, no nie oszukujmy się, faktycznie po każdym produkcie, więc tak wyglądają po siedmiu godzinach. I to w takich, słuchajcie, uwaga, burzowo-deszczowych warunkach.
Wykorzystamy sobie w praktyce trzy produkty marki Oribe i pokażę Wam, jak odświeżyć włosy, nadać im przede wszystkim puszystość i, co ważne, przedłużyć ich świeżość o kolejny dzień, a jednocześnie jak macie podbramkową sytuację, nie macie czasu suszyć włosów, myć ich i tak dalej, i tak dalej, na całą pielęgnację po prostu nie starczy Wam czasu, to pokażę Wam wersję dosłownie trzyminutową. Oczywiście jak będę Wam tłumaczyć to w praktyce, to wyjdzie troszeczkę dłużej nagrywając film, ale myślę, że wszystko krok po kroku sobie odtworzycie w domu. Zaczynamy od suchego szamponu. On jest oczywiście też w dużej wersji. Ja akurat tutaj mam spray teksturyzujący, który też wykorzystamy za chwilkę, ale suchy szampon cudownie odświeża włosy i na początek będziemy działać ze skalpem. Jeżeli chodzi o produkt marki Oribe i suchy szampon, to tak naprawdę robimy to pasmo po paśmie i zobaczcie, nawet jak blisko przyłożę, to on, słuchajcie, nie zmienia koloru włosów. I teraz tak, na przedziałek oczywiście, to jest zawsze podstawa, żeby tutaj się jak najbardziej uniosło. Podnosimy
Pasmo po paśmie. Już się, słuchajcie, włosy zaczynają unosić z tyłu, bo z tyłu teraz przy tych upałach to dosłownie włosy szaleją. I teraz tak, zasada, jeżeli chodzi o produkty Oribe, to jest, żeby wmasować we włosy, żeby sobie przy okazji zrobić porządny masaż, żeby odświeżyć tą skórę głowy, żeby pasmo po paśmie je przeczesać i te produkty po prostu wchłonęły nadmiar sebum, które się pojawiło na drugi dzień. Więc wmasowujemy i możemy zacząć masować też szczotką. Ja uwielbiam ten moment, bo jednocześnie włosy się bardzo ładnie unoszą od nasady i zobaczcie, jaki przepiękny połysk jest i nie ma matowych włosów. To jest wyróżnik marki Oribe. Także rozczesujemy włosy i działamy po długości. Powiem Wam, że włosy przepięknie wyglądają, więc pierwszy krok odświeżenia, jak i od nasady mamy z głowy. A teraz pokażę Wam, jak aktywizować wszystkie składniki, które tak naprawdę wykorzystałyśmy w pierwszej części pielęgnacji, myjąc je dzień wcześniej, nakładając odżywkę, olejek lub krem, który Wam pokazywałam. To jest Oribe Misty Restyling Spray. To jest taki produkt, który Wam jednocześnie, jak wyjeżdżacie, chroni włosy przed przesuszeniem. Generalnie produkty marki Oribe mają w sobie filtry, w związku z tym chronią kolor, chronią nasze włosy przed przesuszeniem i przede wszystkim przed jakby <laughs> destrukcją tego włosa na skutek słońca. Pryskamy włosy po długości. Jeżeli na przykład macie koczek, jesteście na plaży, nad morzem, na wakacjach, spędzacie długie godziny na słońcu, to spryskajcie sobie włosy właśnie tym sprayem, on będzie chronił i tak jak ja wczoraj rozmawiałam z moją fryzjerką, to ona mówi, ty się niczym nie przejmuj i jedź na wakacje, po prostu weź ze sobą ten spray. Także warto go, słuchajcie, mieć, żeby chronić włosy. Wczesujemy go, tak żeby się rozprowadził po długości. I ten produkt ma aktywizować produkty, które nakładacie, jeżeli chodzi o markę Oribe. Pamiętajcie, hojnie na końcówki. Następnie, ja zawsze, słuchajcie, <laughs> zapominam o szczotce, rozczesujemy. Możecie tak zostawić, możecie też wysuszyć. Ja nadam kształt moim włosom, wykorzystując ciepło suszarki. Więc mam taką suszarko lokówkę od Remingtona, bardzo ją lubię, dostałam w prezencie, przez rok nie używałam. A teraz słuchajcie, jak zaczęłam e, dbać o włosy, je ładnie po prostu układać i wygładzać, to one mi się świetnie sprawdzą, także to jest naprawdę super suszarka. Także włączamy i działamy.
Zobaczcie, jak w kilka chwil można odświeżyć przede wszystkim swoją fryzurę, nadając jej ponownie kształt. Przede wszystkim zobaczcie, jaki jest blask tych włosów. One są po prostu przepięknie wygładzone. Generalnie pielęgnacja marką Oribe to jest cały rytuał pielęgnacyjny. Bardzo mi się to podoba, ponieważ marka jest przede wszystkim świetnej jakości. Muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo duży progres. Ja na przykład uważam, że trzeba iść na początku, oczywiście jeżeli macie bardzo zniszczone włosy, na podcięcie końcówek, na podkręcenie tego efektu zróbmy sobie botoks, bo to bardzo fajnie odżywia i kontynuujmy tą pielęgnację właśnie taką dobrej jakości marką, która ma filtry U V, pielęgnacyjne składniki, bo marka Oribe jest dosłownie wypchana pielęgnacją, więc warto ją stosować. I na koniec pokażę Wam spray teksturyzujący, który pryskamy, kiedy na przykład wysuszymy włosy i pasmo po paśmie. On też zwiększa, słuchajcie, objętość i nadaje taki przepiękny połysk włosom. I spray teksturyzujący możecie używać, to jest świetny zamiennik, słuchajcie, suchego szamponu, ale najlepiej go też stosować, słuchajcie, zaraz jak umyjecie włosy, żeby te włosy się po prostu nie przetłuszczały. Marka Oribe też ma taki spray, który chroni przed wilgocią. Generalnie krok po kroku możecie sobie stosować produkty marki Oribe, dokupywać, tak naprawdę tworzyć sobie swoje ulubione mieszanki, kolekcje, tak naprawdę, no dosłownie Wam powstanie kolekcja, jak pokochacie markę Oribe. Ona ma też swój przepiękny, unikatowy zapach, więc e, na przykład są perfumy marki Oribe, które ja Wam bardzo polecam, bo wąchałam osobiście. I em, brązowy koreczek mi się najbardziej podoba, bo jest taki sensualny, bardzo ładne perfumy. Ja je wąchałam e, stacjonarnie u Karinki Masterpiece. No i tam powiem Wam, że też zakochałam się w marce Oribe, e, stąd jakby powiększyła się rodzina moja na P L, ponieważ oni mają świetne ceny, także sobie skorzystajcie też z mojego kodu rabatowego, e, bo jednocześnie wiem, że zamawiacie wtedy sobie troszeczkę więcej, może coś Wam się spodoba z pielęgnacji, także ja jestem absolutnie zachwycona kondycją moich włosów, to jak wyglądają końcówki po kremie, po olejku, także moim zdaniem to jest naprawdę bardzo dobra inwestycja, bo Wy zawsze narzekacie na włosy, że są e, przesuszone, że te końcówki też po prostu tragicznie wyglądają, że po długości macie po prostu oklapnięte, e, są e, tak naprawdę bardzo matowe, szare, e, a zobaczcie, to jest kwestia po prostu dobrej pielęgnacji. Także dziewczyny, mam nadzieję, że tutorial Wam się spodobał, jak odświeżyć fryzurę i jednocześnie jak wygląda moja pielęgnacja krok po kroku. Także koniecznie subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!